Podczas Chrzanowskiej Nocy Teatru podbili serca publiczności i zostali nagrodzeni owacjami na stojąco. Poznajmy bliżej Teatr Maska z Centrum Kultury i Sportu w Skawinie.
Do Chrzanowa przyjechali ze spektaklem Męczeństwo Piotra Ochaja Sławomira Mrożka. Jak przyznają, to jeden z ich ulubionych autorów oprócz Ionesco czy Witkacego. Tym razem postawili na groteskę.
Bardzo lubię sięgać po groteskę, dlatego że no ona jest na wielu poziomach odbierana. Ktoś znajdzie w tym wygłup, zabawę, e, obśmieje się, może refleksja pójdzie później. E, no tak samo jest u nas na próbach. Często robimy coś w jakimś ferworze walki, a później, kiedy, kiedy przyjdzie jakiś czas refleksji, no to wtedy jest już mniej wesoło. Natomiast wbrew pozorom jest to taka, taki rodzaj teatru, który jest trudny, bo tutaj no wszystko musi grać. Ten, ten wygłup, ten śmiech, żeby on nie był tylko takim głupim rechotem, no to musi być faktycznie jakoś sensownie przez nas przemyślany.
Zagrana przez skawińskich aktorów jednoaktówka Mistrza Groteski mówi o absurdach otaczającego nas świata. Wydaje się, że nie trudno jest wyprowadzić z błędu tych, którzy twierdzą, że w łazience zwykłego Piotra zamieszkał tygrys ludojad. Okazuje się jednak, że zdrowy rozsądek czasem przegrywa z tępymi normami. Młodym aktorom ze Skawiny udało się jednak z tej próby wyjść zwycięsko. Wyraziste postacie, dobra gra aktorska i salwy śmiechu publiczności świadczyły o tym, że roczna praca nad spektaklem przyniosła efekty.
Ten rok pracy potem zderza się z odbiorem ludzi i, i to cieszy, jeśli, jeśli komuś się podoba albo jeśli kogoś to w ogóle obchodzi.
Sztuki reżyseruje Andrzej Morawa, na co dzień nauczyciel. To najczęściej on decyduje o doborze repertuaru.
A to jest moja wada. Nie ma demokracji w teatrze, <clears throat> ale, ale słucham, staram się słuchać, bo to jest zawsze tak, że czytamy kilka prób, jest takich czytanych kilka tekstów, które, które wybieramy, zawsze słucham opinii. No są ludzie, z którymi rozumiemy się bez słów, wystarczy, że przeczytają parę scen i, i już wiedzą, że chcą albo nie chcą w tym grać. Czasem jest tak, że, że wizja bardzo mocno się zmienia w czasie pracy nad spektaklem. Zdarza nam się, że na przykład coś robimy, nie za bardzo nam wychodzi, wracamy do tego po roku, dwóch latach i to są chyba najciekawsze przedsięwzięcia, bo no jednak jest coś w człowieku. To nie jest tylko żal tam czasu straconego czy, czy tekstu, który kiedyś się umiało, no ale zawsze jest jakieś takie poczucie. Ja na przykład mocno we mnie siedzą takie spektakle, które zagraliśmy dwa, trzy razy i koniec, bo to no, zawsze świadczy o czymś, że, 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 że się nie udało, no ale to dzięki temu, że się czasem nie udaje, to czasem też możemy się cieszyć z tego, że nam się udaje.
Spektakle tego teatru można zobaczyć podczas Tygodnia Teatru w Skawinie, ale także na scenie w Olkuszu czy Wadowicach, a ostatnio w Chrzanowie. Widzom kojarzą się ze sztukami współczesnych autorów, bo jak przyznaje Andrzej Morawa, klasyka niestety im nie leży.
Próbowaliśmy robić śluby panieńskie.
I skończyło się niepowodzeniem. <laughs> Niepowodzeniem z różnych względów. Oczywiście połowa obsady nam, nam wtedy wyemigrowała na drugi koniec Polski, więc siłą rzeczy to, to siadło. Ale nie, nie udało nam się. Ani Szekspir, ani Molière, ani nawet Fredro jakoś do tej pory nie. Natomiast myślę, że, że, że jeszcze nic straconego, tym bardziej, że chodzi nam po głowie teraz taki pomysł teatru dla ludzi starszych, dla seniorów. Może to będzie właśnie jakiś taki repertuar, w którym no, sprawdzą się ci aktorzy.
Teatr Maska istnieje od piętnastu lat. Grupa jest dość liczna i w ciągu roku realizuje po kilka spektakli teatralnych. Począwszy od bajek dla dzieci po takich autorów jak Mrożek. Można powiedzieć, że Maska wychowała już kilka pokoleń wielbicieli teatru.